Cześć, z tej strony Nency. W dzisiejszym filmie chciałabym przedstawić Wam Microsoft PowerToys. To zestaw narzędzi dla systemu Windows, które mogą znacznie usprawnić Waszą pracę. Pierwsza wersja PowerToys została wydana w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku dla systemu Windows dziewięć pięć. Od tamtego czasu PowerToys przeszły wiele zmian i aktualizacji. Oryginalny zespół odpowiedzialny za stworzenie PowerToys w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku był częścią Microsoftu i pracował nad tym projektem. Projektowaniem i rozwojem PowerToys zajmowało się kilku programistów i inżynierów zespołu Microsoft. W przypadku nowej wersji PowerToys, o której dziś jest mowa, została wydana w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Microsoft zdecydował się udostępnić kod źródłowy i zachęcił społeczność programistów na platformie GitHub do rozwoju tej aplikacji. Nowe PowerToys są rozwijane jako projekt open source, do którego przyczynia się społeczność programistów z całego świata. Dlatego są one tak fajne, a co najważniejsze, darmowe. Ja osobiście tak przyzwyczaiłam się do tych dodatkowych funkcjonalności, że nie mogę wyobrazić sobie pracy bez nich. Teraz pokażę Wam, jak je zdobyć. Wystarczy wejść na Stora, wpisać PowerToys i zainstalować. Interfejs programu jest przejrzysty, jednak służy on jedynie w celach informacyjnych. Z lewej strony mamy listę wszystkich narzędzi. Możemy zauważyć, że po wybraniu każdego z nich mamy krótko wyjaśnione, do czego służy. Skrót klawiszowy, który możemy zmienić na własny oraz inne ustawienia. Pierwsza funkcja nazywa się Zawsze na wierzchu i umożliwia ustawienie wybranej aplikacji lub okna na wierzchu innych otwartych okien, nawet wtedy, gdy straciło ono aktywność. Mi przydała się ona, gdy potrzebowałam na szybko coś policzyć. Uruchomiłam kalkulator systemowy, przypinałam go, dzięki czemu nie znikał pod innymi oknami i bardzo to ułatwiło mi pracę. Kolejna funkcja Awake umożliwia utrzymanie komputera w stanie czuwania bez konieczności zarządzania jego ustawieniami zasilania i uśpienia. Pewnie często mieliście sytuację, gdy wyświetlaliście prezentację i po dłuższym stanie bezczynności komputer nieoczekiwanie wygasił się. Teraz wystarczy, że naciśniecie ikonkę filiżanki na pasku i zablokujecie wygaszanie. Jest opcja trzydzieści minut, godzina, dwie godziny i do odwołania. Trzecie interesujące narzędzie to selektor kolorów. Gdy go wywołamy, możemy sprawdzić kolor z dowolnego miejsca na ekranie. Po naciśnięciu zostaje on wyświetlony w trzech formatach. Ja wykorzystałam go podczas tworzenia strony internetowej, na którą Was zapraszam. Jest dostępna pod adresem nency kropka p l. Narzędzie fancyzones to nic innego jak zaawansowany menedżer rozmieszczenia okien w systemie Windows, gdzie możemy tworzyć własne układy okien, szczególnie przydatny na dużych monitorach, takich jak na przykład pięćdziesięciocalowy A O C, który jakiś czas temu testowałam na moim kanale.
Kolejna funkcja jest dla nieco bardziej zaawansowanych użytkowników. File Locksmith, bo tak brzmi jego nazwa, to nic innego jak rozszerzenie powłoki systemu Windows do sprawdzenia, które pliki są używane i przez które procesy. Dodaje opcję w menu kontekstowym, co korzysta z tego pliku. Następna funkcja, dodatki do eksploratora plików, dodaje okienko podglądu, w którym podejrzymy większość plików, nawet arkusze kalkulacyjne. Jest ono kompatybilne do tego stopnia, że można nawet zaznaczać zawartość kolumn bezpośrednio z eksploratora plików. Zapewne mieliście kiedyś tak, że potrzebowaliście na szybko zmienić rozmiar lub zeskalować zdjęcie czy obrazek. Oczywiście musicie użyć do tego GIMPa czy inny program do obróbki zdjęć. Teraz tą funkcję macie dostępną bezpośrednio z menu kontekstowego. Menedżer klawiatury służy do zdefiniowania na nowo przycisków klawiatury oraz skrótów klawiszowych. Narzędzia myszy to zbiór funkcji, które zwiększają funkcjonalność myszy i kursora w systemie Windows. Mamy tu między innymi funkcję Znajdź moją mysz, która przyciemnia ekran i rozjaśnia jedynie okrąg wokół kursora, czy wyróżnienie myszy, które dodaje kolorowe kółeczka po naciśnięciu przycisków. Może to przydać się, gdy nagrywamy poradnik z poziomu pulpitu. Często przy kopiowaniu różnych tekstów i wklejaniu ich choćby do Worda zostaje skopiowane również całe formatowanie. Pewnie wiele z Was, aby uniknąć takiej sytuacji, najpierw kopiuje tekst do notatnika, a następnie do miejsca, gdzie ma się ostatecznie znaleźć. W tym momencie nieoceniona jest funkcja o nazwie Wklej jako zwykły tekst, gdzie dedykowany skrót klawiszowy pozwala szybko umieścić tekst bez formatowania. Za pomocą Power Rename możecie według wcześniej ustalonego schematu seryjnie zmienić nazwy wielu plików naraz. Jeśli potrzebujecie szybko zmierzyć zdjęcie lub jakiś element aktualnie wyświetlony na ekranie, najszybszym sposobem będzie wbudowana w PowerToys linijka ekranu. Ostatnią z moich ulubionych funkcji jest ekstraktor tekstu, narzędzie, które pozwala nam wyodrębnić tekst z praktycznie każdego miejsca, zarówno ze statycznych obrazów, zdjęć, jak i materiałów wideo. Działa to tak bardzo sprawnie i w większości przypadków odczytuje tekst z ekranu praktycznie bezbłędnie. Jak widzicie, w PowerToysach drzemie mocna siła ułatwienia nam życia. No bo komu nie przyda się szybka zmiana rozmiaru obrazu czy wyodrębnienia tekstu z dowolnego zdjęcia za pomocą kilku kliknięć. Jedyna rzecz, która może Was na początku irytować, to nowe skróty klawiszowe. Jest tego sporo i mogą Wam się mylić. Jednak gwarantuję Wam, że gdy tylko ich się nauczycie, wywołanie funkcji w PowerToys będzie naprawdę szybkie i przyjemne. Dajcie znać, czy wiedzieliście wcześniej o tej niepozornej aplikacji, a może ktoś z Was już korzysta z niej na co dzień? Na dziś to wszystko. Do zobaczenia w kolejnych filmach.